Wśród nich przyjmowanie łapówek, przywłaszczanie mienia,
Brawurowa jazda samochodem Cinquecento.
jakieś takie banalne, nakłanianie świadków do składania fałszywych zeznań, same zupełne duperele.
A coś poważnego? Ojej.
No i teraz uwaga, pani Iwona znalazła się tam, gdzie się znalazła, dlatego że jest działaczką PiS-u i ten PiS, uważaj, zrobił ją również sędzią Trybunału Stanu.
O.
Trybunał Stanu, przypomnijmy, jest od tego, żeby sądzić największe przestępstwa. Dlatego pani Iwona nie zajmowała się przestępstwami największymi, tylko całkiem pospolitymi.
Czyli, Robercie, ale moim zdaniem tu widać przykład znakomitego zarządzania kadrami przez Prawo i Sprawiedliwość. Bo z jednej strony ktoś powie, Trybunał Stanu, to jest poważne gremium i potrzebuje poważnych ludzi o nienagannej reputacji.
A oni tutaj pospolitych. Tak. Mhm.
A oni wyszli z innego, lepszego punktu wyjścia. Wyszli, źle powiedziałem, nieważne.
Z założenia wyszli, z założenia wyszli.
W każdym razie, założenie. O, właśnie tego słowa mi brakowało. Panie profesorze Bralczyk, już niedługo pan mnie przeszkoli odpowiednio.
Pójdź do Collegium Humanum, cię tam przeszkolą. Dobra, no jeszcze raz.